I powiem wam, że warunki są ciężkie, ale stabilne. O, zobaczcie. Wkopałem się w jakiś wczesny P R L, ale chcę iść głębiej, bo nie wiem, co jest głębiej. Niesygnowana. Hmm, coś tam jest, ale nie wiem co. Ale jest piękna, nie? Musicie przyznać. Trochę szkła już wyszło, ale raczej rozwalone. O, takie jak to, widzicie? Setka S P S. Hmm. No ale kopiemy dalej. Póki jest czas, póki obowiązki nie wzywają. O, tu jest jeszcze jakieś szkiełko. Kolejne. No, niestety rozwalone. Dwusetka i jakaś dziwna sygnatura. No robi się ciekawie, powiem szczerze. O, jest. Ale rozwalona. Setka Huta Działdowo. Tu też coś jest. Ale też rozwalone. No niestety. Taki urok wysypisk śmieci, że większość jest rozwalona. No, co jest? Z kroplomierzem buteleczka. Jakaś dziwna sygnatura. Super. Wpada. Patrzcie, co wyszło. Wygląda jak sztuczna szczęka, taka prehistoryczna. Ale jaja. Nie wiem. Komar. Dobra, wyryłem taką dziurę. Szkło wychodzi. O, niestety większość potłuczona. Spróbuję jeszcze tam wjechać. Ale to już się włączę, jak będzie coś ciekawego, dobra, bo leje się ze mnie. Normalnie się ze mnie leje. Tu jest ten dąb. Tu jest ten dąb. Tu jest ta siatka, ale powiem wam, targanie się z nią nie ma najmniejszego sensu. Wkopałem się pod dęba, wychodzi P R L, tu jest butelka sześćdziesiąty siódmy rok, bakelity. Taki garnek stąd wyciągnąłem. No trochę tej siatki, ale no, aluminiowa łyżeczka. Są buteleczki, ale to z tamtego wykopu. Jeszcze tam trochę kopałem, nic już więcej nie ma. Wnioski są takie, że ten środkowy ząb jest zupełnie niepotrzebny. Ja to wziąłem ze złomu, tylko nastrugałem sobie trzonek. Muszę go wyciąć po prostu, bo on tylko przeszkadza, nic więcej nie robi. Także co? Jedziemy zawieźć to wszystko na skup, chociaż tyle wróci do obiegu, ale powiem wam, no serce mnie boli, serce mnie boli. Wiecie czemu? Bo to wszystko tutaj, ta ziemia tutaj, to jest jeden wielki, nie wiem jak to powiedzieć, skarb, skarbiec surowcowy, tak? Tak powiem.
Tu nie jedna huta szkła miałaby co robić, no ale co poradzić. Zobaczcie, pomyślcie, ile jest takich miejsc w skali kraju. Oh, może kiedyś będzie idealnie. Trzymajcie się, papaty. Tak, moi kochani, las rośnie w słoiku. Jak widzicie, jestem w pięknym warmińsko-mazurskim lesie, nieopodal Lubawy. No ale jak to w lesie bywa, znalazłem takie małe zrzutowisko. Ale co jest ciekawe, zobaczcie, wiem, wiem, mam głos jaki mam. Znalazłem dokładnie dwie mirindy. A wyobraźcie sobie, że ja mirindy nie mam. Ja mam tylko Pepsi i kole w tych dużych zwrotnych butelkach. Także taki traf. Dzisiaj stąd wyjeżdżam, także można powiedzieć, że na sam koniec dostałem taki prezent od lasu. Są orężatki. Tu jest coś, nie wiem co. No wiadomo, flaszeczki, słoiczki. A są jakieś lata dziewięćdziesiąte tutaj wywalone. Nie ma tego dużo, ale jest, no. Także jest parę słoików, jakaś szmata. No, ale te mirindi, <laughs> mirindi, tiririri, mirindy. No nie powiem, że mnie nie ucieszyły, kurczę, bo mnie bardzo ucieszyły. Świetnie. Także zabieramy i znikamy. Zobaczcie, jestem na totalnym odludziu. Tu jest gruz zgromadzony, tutaj wielkie kamloty polodowcowe, a tu zobaczcie, co się znajduje. Jaki kąsek pysznego złomu, kurde. Tu jest ze czterdzieści, jak nie lepiej kilo. Takie coś leży sobie odłogiem. To jest jeszcze pewnie zatopione w tym betonie. Także nic, ino cztery kilo młota i robota. Nie ma biedy, kurczę, no nie ma. Piękna lubawska ziemia, moi kochani. Ostatni dzień pobytu, długi spacer po lesie. No i niestety, ale takie coś znalazłem. Śledzik jest z datą spożycia do dwa tysiące siódmego roku. Także już prawie dwadzieścia lat to tu leży, widzicie, tak. Nikt tu już niczego nie dosypuje, bo system gospodarki się zmienił odpadami. No ale też nikt po to nie przyjeżdża, nie? Żeby to zabrać. Nie ma tego dużo. Znaczy no, nie ma tego dużo. No tyle jest, no. No może nie dużo, może nie mało, ale jest. Rozwleczone przez wiatr, pewnie przez zwierzęta. No cóż, lecimy dalej.
No powiem wam, że cudownie spędziłem tydzień na warmińsko-mazurskiej ziemi. A zakończyłem go tak, za półtorej godziny wyjeżdżamy. No a ja trafiłem stare P R L-owskie wysypisko śmieci. Niestety wszystko, ale to wszystko, każda jedna butelka z premedytacją była rozbita, zanim trafiła do ziemi. Wszystko jest potłuczone. Trafiłem takiego żeliwnioka. Myślałem na początku, że to jest groszek Wehrmachtu i wiecie, o co chodzi. Serduszko mocniej zabiło. A to jest żeliwniok na kładziony, widzicie tu ten rant, nie? Kładziony na tą kuchenkę z fajerkami. No, on też był wypełniony rozbitymi butelkami. Nic całego, moi kochani. Tu jest taka cynkowa ruła. No ja to wszystko chyba będę musiał tutaj zostawić, bo co z tym robić? Znalazłem jedynie, ale to znalazłem tam, <laughs> takiego grzybka komunistycznego. Jeść go nie będę, bo jest z harmonijką, ale otwarłem, to był jakiś perfum albo zapach, nie? Ale musicie przyznać, że design powala, kurde. Dzisiaj chyba niesprzedawalne coś takiego jest, nie? <laughs> Ale jest artefakt świetny, pójdzie na półeczkę oczywiście. Fajnie, że jest z nakrętką. No to co? To ja się żegnam w takim razie. Szkoda, kurczę, że tyle pięknego morskiego szkła. Wszystko porozbijane. No ale co poradzisz? Nic nie poradzisz. Myślałem na początku, że w Niemcach kopię, wiecie? Ale okazało się, że jednak nie. To jest nasze szkło apteczne. Tu jest jeszcze balia. O, ale powiem wam szczerze, ja jestem mokry. Mnie się już nie chce z tym walczyć. Naprawdę nie chcę, zwłaszcza że za niedługo wyjeżdżamy. Także trzeba wracać i się szykować do wyjazdu. O, patrzcie, jakie piękne. Fu, ale komarów. Piękne rzeczy były. To była chyba lampka naftowa. Pewnie, że to była lampka naftowa. Tak to wygląda. Ktoś kiedyś napisał w komentarzu, że było tłuczone, żeby więcej weszło. No chyba tak właśnie było. To jeszcze raz, trzymajcie się, papaty. W piecu już dogasa, moi kochani. Czy to już zima, czy to już grudzień? Bo dostaliśmy świąteczną paczkę. O, patrzcie, czy to już grudzień? Sprawdź w kalendarzu, chyba coś pomieszałam. Chyba nie, Wusiu, jest dopiero piątego sierpnia. <laughs> Ale może być i grudzień. Nie, dzieciaczki?
Tak.
Pewnie, że tak. Zobaczcie, co Ewuni się pomieszało i przysłała grudniową paczkę w sierpniu. Normalnie. Patrzcie, jakie piękne rzeczy. Ewunia jest w Niemcach.
O, i zobaczcie, co to jest, Ewuniu? Handlmeier Hausmaschen Fenschen. Nie wiem, o co chodzi. To jest musztarda, czy?
To jest to. To jest to, to jest to.
<laughs> Teraz to? Czekaj, misiu. Na komary dla dzieci i dorosłych. Reszta to wypełniacz, gdyż alupuszek tu nie ma. Są na nie automaty. No i bardzo dobrze. U nas może też będą w końcu automaty.
A to. A to.
Jezus Maria, ale zobaczcie, ile słodyczy.
A to co?
Lindt Chocolatier!
Tata, a to co?
Już, już patrzymy, kochanie, już patrzymy.
Daj podrapać.
Tu jest teleskopowa drapaczka do pleców. To istny hit. Pomysłowość bez granic. No, ja bym powiedział, że to jest widelec do parówek tarczyński, ale jak się okazuje, <laughs> to jest drapaczka do pleców. No nie są. O, jest i coś dla Mańka. Zobaczcie. Maniek się ucieszy. Tu jest coś do demontu. Musi być. Ewcia pamięta o każdym aspekcie. Pyk, z jakiegoś małego odkurzacza. Zobaczcie. Jest gra dla dzieci. Jest mega ostry nóż Victorinoxa. Są, kochani, słodycze, jeszcze więcej słodyczy.
To mnie.
Termometr do wypieków, jak się nie mylę. Otwieracze. Zobaczcie, skrobaczka do warzyw z Victorinoxa. No kurczę.
A to?
A to jest gwizdek, Janisiu. To jest gwizdek.
A.
Proszę. Są oczywiście woreczki na śmieci.
To?
O, tu jest zeróweczka. Pyk.
A to? A to?
Bitburger.
To.
A to? A to jest otwieracz e, do puszek i do czegoś jeszcze, mm, przyklejany magnesem do lodówki. To są słodycze, ale nie mówię Milce, dobra. <laughs> Tu już wyjąłem jedną, bo byliśmy dzisiaj z dzieciakami w lesie. Ewuniu to naprawdę działa. Dziękuję, Milko, że mi bębenek pękł. Kawunie, no mega ci dziękujemy, święty Mikołaju. Także takie paczki świąteczne, grudniowe dostaliśmy, taką paczkę dostaliśmy w sierpniu, widzicie. Ewuniu, ściskamy cię niesamowicie, dziękujemy. A zaraz wam pokażę, kto przygląda się wszystkiemu, co my tu robimy. Bo mamy nowego mieszkańca.
Świnkę morską.
No, schowała się Emilka, ona ma na imię?
Świn... Abi!
Abi, Abigail. A widzicie ten nos tu?
Abi, Abi.
Także Ewuniu, jeszcze raz bardzo ci dziękujemy. Ściskamy cię bardzo mocno. Dzieciaczki, dziękujemy.
Dziękujemy!
Przedpremiera. Zobaczcie. <laughs>